Cześć! Chciałbym Wam dzisiaj pokazać w stu procentach elektryczną ciężarówkę M A N E T G X w wersji lowliner. Przechodząc od razu do silnika, mamy tutaj średnią wersję silnikową trzysta trzydzieści trzy kilowatów, tysiąc sto pięćdziesiąt niutonometrów, lecz różnica pomiędzy dieslem a tym silnikiem jest taka, że moment obrotowy jest dostępny w o wiele szerszym zakresie obrotów silnika. Dzięki temu radzi sobie ta ciężarówka w nawet najtrudniejszych warunkach. Siodło, prawdziwy low deck o wysokości od dziewięciuset trzydziestu pięciu milimetrów. Oczywiście zawieszenie pneumatyczne z przodu, pneumatyczne z tyłu. Ładowanie w tym samochodzie odbywa się z lewej strony poprzez standard C C S z mocą trzysta siedemdziesiąt pięć kilowatów. Dzięki temu możemy naładować taki ciągnik z maksymalnym zestawem sześciu akumulatorów w około jedną godzinę. Ładujemy oczywiście od dziesięciu do osiemdziesięciu procent. Największa kabina, którą mamy, G X, wyposażona we wszystko, co tylko jest potrzebne do transportu długodystansowego. Dwie leżanki, lodówka, kamery OptiView zamiast lusterek, także wyposażenie maksymalne. Wrażenia z jazdy są naprawdę niesamowite, dlatego polecam każdemu przejechać się naszą ciężarówką M A N eTruck.